Dzień dobry. Dziś chciałabym odpowiedzieć Wam na pytanie, czego oczekują organizacje od kandydata i skupić się na zagadnieniu kompetencje. Organizacje są coraz bardziej świadome, to znaczy świadome chociażby swoich potrzeb rekrutacyjnych. Dokładnie wiedzą, jakich kompetencji szukają w kandydatach i w jakim celu. Organizacja, która ustanowiła swoją misję istnienia, określiła wizję, wdrożyła system zarządzania, zaplanowała strategię realizacji celów, stworzyła biznesplany, aby wypełnić wizję i misję jej istnienia, dokładnie wie, o jak, jakich kompetencji potrzebuje. Ona nawet zapewne wie, jakich kompetencji przyszłości potrzebuje. Znaczy to, że wie, jakich kompetencji potrzebuje za kilka miesięcy czy lat. Więc rozumie, w jakim kierunku powinni rozwijać się jej pracownicy w przyszłości. Tak przygotowana do działań operacyjnych organizacja dokładnie szuka potrzebnych jej kompetencji w kandydatach. A co to w ogóle jest kompetencja? Istnieją różne definicje kompetencji, ale podam taką, którą, którą się posługuję, ponieważ jest dla mnie praktyczna. Kompetencja ma w sobie trzy w równym stopniu istotne składowe. Po pierwsze, kwalifikacje, po drugie, doświadczenie, po trzecie, nastawienie. Pokażę Wam to na przykładzie ilustrującym działanie tych trzech składowych. Załóżmy, że jestem tłumaczem przysięgłym i po pierwsze mam kwalifikacje, ponieważ mam uprawnienia, uprawnienia tłumacza przysięgłego języka angielskiego. Po drugie, mam doświadczenie, bo pracuję od pięciu lat dla kancelarii prawnej, gdzie każdego dnia tłumaczę dokumenty. A po trzecie, nastawienie. Nie lubię już tej pracy. Potwornie mnie to nudzi. Więc czy taka osoba posiada wysoką kompetencję tłumacza przysięgłego? Nie. Bo jej nastawienie do pracy, czyli w tym wypadku brak chęci do wykonywania czynności tłumacza przysięgłego, nie rokuje, że to będzie, że to będzie dobry pracownik w przyszłości. Moim zdaniem takie nastawienie dyskwalifikuje kandydata. Dlatego kiedy przedstawiacie się pracodawcy, musicie zadbać o to, jak ujawniacie wasz stosunek do wykonywanych zobowiązań na danym stanowisku pracy. Pracodawca szuka w tobie kompetencji, czyli będzie weryfikował twoje kwalifikacje podczas wywiadu o pracę, będzie zainteresowany twoim doświadczeniem, ale będzie też bardzo uważny co do tego, jakie masz nastawienie do czynności, jakie będziesz wykonywał pracując dla niego.
Będzie dopatrywał się, czy opowiadasz o swoich obowiązkach z pasją w głosie, czy uwielbiasz czynności, które pozwalają ci zarabiać pieniądze. Będzie doszukiwał się w twojej postawie, w mimice, gestach, mowie ciała sygnałów świadczących o twoim nastawieniu do zadań i obowiązków, które ci ewentualnie powierzy w przyszłości. Ostatnio definicję kompetencji tłumaczyłam jednemu z członków zarządu w dużej organizacji. On w odpowiedzi pochwalił się swoją definicją sukcesu i powiedział, że sukces to są kompetencje razy nastawienie do kwadratu. I uważam, że to świetna definicja kompetencji pracodawcy. To jest tego, czego szuka pracodawca, bo on szuka Twoich kwalifikacji, doświadczenia i spotęgowanego nastawienia do wykonywania powierzonych Ci zadań, czyli Twojej pasji w obszarze dla niego istotnym. Pracodawca będzie szukał kompetencji i postaw możliwych do dostosowania i wykorzystania w firmie, zgodnie z potrzebami firmy. Będzie szukać w Tobie odpowiedzi na realizacji strategii jego firmy.
Pan Marcin Ochnik, właściciel i prezes Ochnik S A powiedział, zacytuję tutaj jego wypowiedź, którą udzielił na Międzynarodowym Kongresie Firm Rodzinnych w Poznaniu. Powiedział: dla mnie odpowiedni człowiek dla mojej firmy musi mieć dwa elementy. Po pierwsze, musi być skuteczny biznesowo, czyli musi realizować cele i strategie, zarówno cele roczne, jak i długoterminowe. I drugi element, na tym samym poziomie ważności. U menedżerów umiejętność zarządzania elementem miękkim, zarządzanie kulturą organizacyjną w swoim dziale, na który ma wpływ, i tworzenie tej kultury, która w perspektywie długo- i krótkoterminowej buduje zaangażowanie pracowników. To jest dla mnie odpowiedni człowiek. Pan Adam Kenkel, prezes firmy Werner Kenkel, uzupełnił tę wypowiedź, że dla niego jako właściciela i prezesa zarządu ogromne znaczenie ma poczucie bezpieczeństwa. A co za tym stoi? Ludzie, którzy u mnie pracują, muszą inspirować, muszą budować ducha rozwoju. Po czym zadał pytanie, kto jest lepszy, gwiazda czy lojalny pracownik? I stwierdził, że trzeba szukać ludzi, którzy są lojalni i wyznają podobne wartości, ale też chłoną wiedzę, są głodni rozwoju, którzy ciągną za sobą innych, a tym samym to poczucie bezpieczeństwa mu dają. Warte jest odnotowania, że wysoko rozwinięta inteligencja emocjonalna staje się jedną z najbardziej pożądanych kompetencji, zwłaszcza na stanowiskach menedżerskich, i wraz z pasją są one niezwykle istotne w procesie rekrutacyjnym. Dlatego ludzie z pasją w postawie wygrywają procesy rekrutacyjne. Moim zdaniem pasja pokonuje motywację, a nawet determinację do wykonywania danych czynności.
A jaka jest Twoja zawodowa pasja? Czy już ją w sobie odnalazłeś?
Jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat potrzeb organizacji w zakresie kompetencji, zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Zadawajcie pytania w komentarzach, a ja będę na nie sukcesywnie odpowiadać. Do zobaczenia. Małgorzata Tylec-Gusakov.
Obudź się. Zaufaj sobie.